Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam! A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Walec i żółw.
I dwa, i trzy, i w prawo, cztery, pięć, sześć, i wyciągnąć się!
Spychaczu, wysyp ostatnią partię żwiru i kamieni.
W porządku, mówcie gdzie.
Wysyp tutaj, spychaczu. Teraz ty, Walcu.
Naprzód, ptaszku, zapraszam cię do walca. <laughs>
Teraz w lewo, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, wyciągnąć się! O, o! Zatrzymaj się, Walcu, stań!
No, o co ci chodzi?
Zobaczcie, to kamień z głową. O, i w dodatku e, rusza się.
Och, zobacz, Bob, to żółw.
Ojej, skąd się tutaj wziął?
Szczęście, że go zauważyłaś, betoniarko. Uchroniłaś żółwia przed wypadkiem.
Tak.
Witaj, żółwiu. Przepraszam, jeśli cię wystraszyłem. Ale właściwie jesteś bardzo podobny do mnie. Powoli, ale dochodzisz do celu.
A, Bob, co zrobisz z żółwiem?
Jeszcze nie wiem, ale nie może zostać koło przystanku autobusowego. To niebezpieczne.
Mógłby zamieszkać na naszym podwórku. Spychacz zaraz go tam zawiezie i wróci razem z dźwigiem.
Dobry pomysł, Marto.
Chętnie zaopiekuję się żółwiem.
Naprawdę?
Już go polubiłem i dam mu imię.
Ho, ho, możesz się nim opiekować, Walcu.
Do widzenia!
O, o, posiedź w skrzynce. Tu będziesz bezpieczny, a ja wybuduję ci wybieg.
Dalej, dźwigu! Trzeba przenieść znak przystanku autobusowego.
No tak, już jadę.
A teraz trzeba poszukać właściciela.
O, a nie możemy go zatrzymać?
Nie, nie możemy, mała. Takie żółwie to rzadki gatunek. Ktoś pewnie za nim tęskni i go szuka.
Jego właściciel szaleje z niepokoju.
Masz rację, koparko. Idźcie zapytać, czy któryś z naszych sąsiadów nie zgubił żółwia.
Już pędzimy.
Czy dacie radę?
Tak, damy radę!
Tak, damy radę!
Pośpieszę się z budową wybiegu, bo ten żółw znowu gotów uciec.
On nigdzie nie ucieknie. Jest prawie tak samo powolny jak ja.
Bardziej w górę, dźwigu!
Tomciu! Tomciu! Gdzie jesteś?
A, zgubiła pani coś, pani Kociołek?
Tak, betoniarko. Nie mogę znaleźć żółwia.
A jak on wygląda?
Cóż, jest okrągły, ma cztery nogi i głowę.
A, znaleźliśmy pani zgubę.
Och, jakie szczęście! Nic mu nie jest?
Nic a nic. <laughs> Sama pani zobaczy.
O, a, cześć, koparko. Znalazłaś właściciela?
Nie. Pytałam każdego, kogo spotkałam, ale nikt nie zgubił żółwia.
Co robić?
Muszę pilnować żółwia. Nie chcę, żeby mu się coś stało. Oj, ale dziś gorąco. Nie mogę zasnąć. Muszę cały czas czuwać. O.
W prawo!
Dzień dobry, panie Ogórku. W tym roku obrodziła panu sałata.
Rzeczywiście jest dorodna. Wieziemy ją właśnie na targ.
O, <laughs> ostrożnie, ptaszku.
Ojej, jej, jej.
Mmm, jaka ładna i świeża. Czy główka wystarczy dla małego żółwia?
O, to ty masz żółwia, Bob?
Znalazłem go i szukam właściciela.
Weź tę sałatę w prezencie.
Dziękuję, panie Ogórku.
Jeśli usłyszę, że ktoś zgubił żółwia, zaraz dam ci znać. Cześć, Bob!
Cześć! Malutki, gdzie jesteś?
Co?
Żółwia nie ma w skrzynce.
O, u, uciekł? Gdzie?
<laughs> Już jesteśmy, pani Kociołek. Oto pani żółw. A...
Gdzie jest mój żółwik?
Gdzie mój żółwik?
Ma na imię Tomcio Walcu. Tomcio!
Tomcio! Wracaj! Ojej, ojej, nie mogę się ruszyć z miejsca, bo jeszcze bym po nim przejechał. Ptaku, widzisz go?
Tomciu!
Bob, co się dzieje?
O, Marto, zgubiliśmy żółwia.
Co?
Już wszędzie szukaliśmy.
No cóż, skoro nie ma go na podwórku, musi być na ulicy.
O, tylko nie to! Na ulicy, ojej!
Och, proszę nie płakać, pani Kociołek. Na pewno się znajdzie.
<clears throat> Czy to jest pani zguba?
O, Tomcio!
Znalazł się!
Spał sobie w najlepsze na dnie mojej przyczepy. Chyba zjadł trochę za dużo sałaty.
No, teraz ma wybieg i może <laughs> trzymać się z dala od drogi.
Teraz jestem spokojny, że w pani ogródku Tomcio będzie bezpieczny.
<laughs> Możesz go odwiedzać, kiedy tylko zechcesz. O, jestem taka szczęśliwa. Bo wiecie, dostałam Tomcia, kiedy byłam mała.
Ojej, nie wiedziałem, że żółwie tak długo żyją. To, to znaczy, przepraszam.
O, nie szkodzi. Niektóre żółwie żyją nawet po trzysta i więcej lat.
O, będę tęsknił, Tomciu.
Mówiłam już, możesz przychodzić do niego codziennie.
Naprawdę?
Naprawdę.
Och, dziękuję.
Ach, to był pracowity dzień.
Tak, ale zbudowaliśmy ładny przystanek, prawda?
Tak, chyba tak.
I znalazłem żółwia.
<laughs> A ja jego właścicielkę.
Oj, bardzo tęsknię za tym malcem. Ale cieszę się, że jest u pani Kociołek. Tam jest jego dom. O, ptaszku, nadal jesteś moim najlepszym przyjacielem. Dobranoc.